Emocji jest bardzo dużo, ale pozytywne nastawienie jest do tego, że faktycznie nasza praca została doceniona i w ostatecznym takim naszym rozrachunku udało się uzyskać ten wynik pozytywny. To nie jest tylko moja praca, ale całego zespołu, także ja się bardzo cieszę i dziękuję mieszkańcom za te głosy. Kampanie są coraz bardziej brutalne, z tego co ja zauważam w internecie, wiele hejtu, kłamstw, pomówień pojawia się w bardzo szybkim tempie, nie jesteśmy w stanie zareagować na to, co się wydarzy. Dlatego trzeba też słuchać mieszkańców, trzeba do nich wyjść. W ostatnim czasie udało mi się naprawdę poświęcić wiele czasu do tego, aby dotrzeć do mieszkańców, być u nich w domach, spotykać się z nimi na ulicach, bo stwierdziłem, że to jest ten głos, który będzie ostatecznie weryfikował nasze podejście, a też nasz wynik ostateczny w wyborach. Odstawiłem w dużej mierze internet poza sobą, żeby nie zakłócać swojej głowy tym, co się dzieje, ponieważ tam wylewało się bardzo dużo hejtu i stwierdziłem, że ulica, mieszkańcy to będzie ten, ta droga, która będzie drogą zwycięską i tak, tak się też stało. Kontynuacja działań na pewno będzie. Mamy bardzo dużo inwestycji rozpoczętych. Myślę, że nowa rada będzie miała też również za zadanie współpracy na tej zasadzie tych inwestycji i z władzą wykonawczą współpracować na tyle, można powiedzieć, zgodnie, abyśmy kontynuowali, kontynuowali inwestycje, które będą, można powiedzieć, przyszłością dla naszego miasta, bo część z nich opiera się na tym, abyśmy obniżyli koszty życia. Dlatego liczę na współpracę. Oczywiście wchodząc pięć lat temu do, do Rady, mieliśmy czterech radnych i też nikt nie wierzył w to, że będziemy mieli większość. Wierzę, że kolejne miesiące, kolejne tygodnie pokażą, że chcemy współpracować wspólnie dla dobra naszego miasta, a nie dzielić to miasto poprzez, nie wiem, partie polityczne czy grupy społeczne działające w samorządzie. Tego nie chciałbym. Wierzę, że uda nam się w jednym kierunku dążyć do tworzenia lepszego Sanoka.